Cześć, ja mam na imię Dawid, a Wy oglądacie kanał Chmurka Vape. Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić takimi swoimi przemyśleniami. Jakieś siedem lat temu zacząłem swoją przygodę z wapowaniem. Były zupełnie inne czasy. Nie było takiej możliwości wyboru sprzętu, jak mamy dzisiaj. Były w głównej mierze tak zwane patyki. I niestety tylko i wyłącznie od tego się zaczynało. Dzisiaj sytuację mamy zupełnie inną. Niestety, ze względu na zmieniające się ustawy, tych miejsc, gdzie spokojnie możemy powapować, jest też dużo, dużo mniej. Ale są takie miejsca i również się z Wami tym podzielę. Na moich filmach pokażę Wam recenzję różnego rodzaju sprzętów. Pokażę Wam, jak zrobić własny liquid z jednego, dwóch, trzech lub nawet pięciu składników. Dowiecie się również, jak zrobić własną grzałkę, jak zrobić to prawidłowo. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Chmurka z Wami!